Witam w najlepszym odcinku na YouTube. Nagrywam właśnie prosto już z Egiptu. Jakby to, co ja tutaj przeżyłem, to jest slayowy szok. Kuźwa, już od rana piłki rąbią. Najlepsze jest, że zaraz wam pokażę co. Kuźwa, wiecie co? To jest tak gorąco, że dupa mi się aż świeci. Jest tak, są takie strefy akwaparku. Ja pierdzielę, tam są zjeżdżalnie i tu. Jezu, jakie to jest gigantyczne. No i tak wygląda cały Egipt. Tam mam w tle tych dwóch typ półgłąbów, którzy se śpią. Znaczy, nie półgłąbów, mamusia i braciszka Piotrusia, więc to nie są półgłąby. Kuźwa, jeszcze klapek nie... Klapek mi spadł. No jakby... To jest to po prostu piękny powiew ciepła. No i zaczynamy dopiero content siedmiodniowy wakacyjny. W sensie, najlepsze jest to, że jestem tutaj sam, bo jak zwykle nikt nie chce ze mną prowadzić tego kanału, a Jarek ma go totalnie w dupie, więc jakby... Oni teraz widziałem rano, że w ogóle ja wstałem się, obudziłem, jest jakaś... No nie, nie pokażę wam, która jest, bo jak zwykle zegarka nie mam. Tamte z mózgi dalej śpią, więc... Ale powiem wam, nie no, naprawdę, jest wyjście tutaj na plażę prywatną tego hotelu. Jest ogromna, ogromna, ogromna strefa basenowa. Jest tyle tego, że wciul. O, no i jeżeli uda mi się wychwycić... O kuźwa. Jeszcze tam jedzie jakiś autokar w ogóle. E? No i... A ja widzę, jak oni szanują zieleń, gość, co kuźwa przez ziemię idzie. No i powiem wam, bo nie mówiłam, że warto być online. Tamte mózgi dalej śpią. Oczywiście, że tak. Mówiłem wam, że, wa- mówiłem wam, że warto być online ze względu na jedno. E, ja... O, zaraz wam zrobię fotkę, bo tutaj wyjedzie mi jakiś gówniak. O, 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 o! Zobaczcie, patrzcie, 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 patrzcie.
Tutaj jeżdżą takie motorki fajne. Jakby gościu rozwozi ręczniki na leżaki. <gasps> Ej, jakie to jest przemyślane. Jesus Christ, jakie to jest przemyślane. Boże, oficjalnie wam mogę powiedzieć. Oficjalnie wam mogę powiedzieć, że uwaga, pierwsza palma drzewo dotknięte. Brawo ja! Pierwsze palmo drzewo. <laughs> Więc w ogóle jest naprawdę grubo, mówiłem wam. O, ja zapomniałem. Jezu! O Jesus, zapomniałem, że sobie powiększyłem ten. Tam przecież został mój komputer. Dobra. No, działamy. No zapomniałem powiedzieć, że uwaga, muszę sobie dograć jeszcze raz wersję, bo jestem zagubiony. Pierwsze drzewo dotknięte. Wracamy do akwenu. Do domu. No. No i, te, i takimi autami ludzie jeżdżą. Subcio! Cały Egipt jest ładny, Boziu. Pięknie jest. Po prostu pięknie. A w ogóle ta strefa basenowa, wow. Dobra, muszę zamachać tej Queen, że już jestem. Jestem. No i w ogóle powiem wam chwilę o tym obiekcie. To jest jakby Akacja. My, my jesteśmy w Marsala. Wiadomo, co mi się podoba. W sensie jakby miasto jest ładne. Jest, ma taki lekki urok. Bo może wygląda jak gó-. No. Oczywiście tutaj mam obok siebie kompa, ponieważ na nim, na nim jest cała baza plików i danych. Bo nie, nie zabrałem tej beczki puszki. Jezu, tak naprawdę mogę sobie siedzieć i nagrywać wszystko samemu. Ja nie muszę chodzić. Jak to pięknie wygląda. I ja wam powiem, naprawdę to jest cud.
O Jezus, jak to fajnie. Powiem wam, że jak już się naprawdę obudzić tak porządnie, to czeka was kolejna dobra aktywność. Co? Śniadanie, brawo ja. Na śniadanie się właśnie zaraz wbijamy, więc zatrzymam ten film. I będę nagrywać po powrocie dalej. Potem tylko montowanie, ale to łatwo przejdzie już.
Możesz się utkać.
Wszystko jest ok, dajemy radę.
Pnij się.
Zamknij się.
Pnij się, nikt cię nie ogląda.
To było chamskie. Jak słyszeliście mojego brata w tle, to było bardzo obrażające, pomimo że ja wiem, że mimo wszystko połowa ludzi dookoła gdzieś tam w Polsce będzie podpatrywać na przykład babcię, dziadek. Chociażby ci ludzie, nie, nie że cały świat, ale ci ludzie.
Jezus, zimno. W życiu ja nie pójdę do wody w takie zimno.
A ty się już przebrałaś?
Zostaw mi to.
Oddaj to! I puść, jest tutaj ma...
To jest mokre, że musi się tu suszyć?
Nie jest mokra, ale specjalnie sobie odłożyłem. No i tak właśnie wygląda nasz pokój Luke. Możesz przejść i przywitać na vlogu. No, przywitaj się, a nie z... uciekaj. Ależ ty jesteś. <laughs> Nagrało się. Dzięki. Mam, mam jeszcze twój dobry vibe do vloga, super.
Dlaczego ja mam cztery ubrania?
Wiecie co? Nie, ja jestem za tym, żeby tutaj, teraz jakby zrobić to tak.
Majty. Koszulka. Mało co tu wziąłeś.
O, i teraz jest okej, nie?
Spodenki, ale bluzę chyba jeszcze zarzuć, tak.
Teraz jest przejście, bo jest zwinięte, więc na dzień możemy to chyba zwinąć. Jakby ja teraz też otwieram sobie walizkę, sobie dobieram boki.
To może zostań w tym looku na razie.
Wiem, jest najlepiej, aczkolwiek chciałem też to zmienić. O, jak prąd mamy, to super, to sobie podłączę telefon.
Weź ty, trzymaj te nogi w gapkach.
Zamknij dupę i się nie...
Po to mama ci kupiła kroksy, żebyś miał nogi w...
Ale zamknij dupę.
No tak.
Mama, musimy się dzisiaj przejść spacerkiem po całym kurorcie.
No tak. O, mamy mapę.
Coca-Cola Nine.
Jakby ktoś się chciał podłączyć czy coś.
To jest ta sama, co ci wczoraj pokazywałam, mama.
No wiem, tylko teraz już...
Tutaj będzie twoje ulubione miejsce. Tu chyba to jest.
Nie, to już sobie trzeba płacić.
I uwaga.
Jaki my mamy numer pokoju?
osiem osiem. Nie, mamy osiem jeden.
sto trzy. osiem sto trzy?
Ale co ty robisz?
osiem jeden mamy. Tak, to jest to, bo to jest sztuczna fala, to to jest sztuczna fala. No tak!
Mieszczaj.
Pokaż.
Chodź, mama, chodź.
Też może, co? Mi też może pokaż, co?
Mama, no chodź tu.
Ja nie. Co?
No mama, chodź tu.
Zaraz zdejmę ci ten plecak z...
Ale to zimny ma.
Za chwilę, tylko u siebie też mam rozgardiaż.
Nie, Javier, won mi z tym plecakiem. On był w samolocie, wszędzie na podłodze, teraz mi na łóżko żeś postawił.
Zdejmę go zaraz! Ma na chwilę tutaj czekać, za minutę go zdejmę.
No zgnoju, zdejmij ten plecak!
Daj mi plecak mu z tego łóżka, no nie masz mało miejsca masz?
Za chwilę go zdejmę.
Mało masz miejsca?
Zdejmuj!
Mało.
Mama.
Podobno zajebisty i spokój, a mało. Nawet się nie można pomieścić przez to jego łóżko. Mówiłem, że to jest i że tego mi nie zabiorą. Bo prawdopodobnie przez to miałem problemy na lotnisku, ale trudno. Działo się.